Cześć, witam wszystkich. Łukasz z podcastu Padlog. Zapraszam na kolejny unboxing, tym razem gra na Nintendo Switch. Axiom Verge Multiverse Edition. Ta edycja również ukazała się na, na P S cztery, na Xboxa, ale tutaj właśnie miałem okazję nabyć grę na, na Switcha. Pudełko jest, jak widzicie, trochę takie pofatygowane, bo była to ostatnia kopia. Gra jest oczywiście nowa, w środku nowa folii, jako sama, sam cartridge i tak dalej, ale niestety no tutaj jest widać troszeczkę to jest podniszczone, także no szkoda trochę, no ale co zrobić, no ostatnia kopia, no ale też bardzo dobra cena, bo za tą edycję, można powiedzieć nową, tak, bo gra jest naprawdę w folii i tak dalej, yy, zapłaciłem yy, dziesięć funtów, także mi się wydaje, że, że, do, że dobra cena, jeżeli chodzi o grę switchową. Yy, wiadomo, jest to platformer taki dwa D w pixel arcie, no ale ta edycja Multiverse Edition yy, zawiera tutaj, jak widzimy, no samo pudełko, oni też mówią, że to jest kolekcjonerskie pudełko, no ale niestety jest już trochę podniszczone. No ma być artbook, ma być chyba mapa z plakatem, ma być soundtrack, tak, zaraz, no zaraz zobaczymy zresztą, jak to wygląda. No szkoda, to jest tylko taka, można powiedzieć, nakładka, tak naprawdę to jest tak zniszczone, że można to oderwać. Także może się to samo pudełko uchować, ale... Mm. Także zobaczymy, czy wszystko się zgadza, bo to niby jest sprzedawane jako, no ale też jest właśnie dlatego taka niższa cena, no bo ze względu na to, że to jest ostatnia kopia i jest jakby zniszczone troszeczkę. Nie wiem, czemu oni to wyjmują, rozpakowują. Aha, tutaj mamy na początek, no widzimy, jest zapakowane oryginalnie w folii, także jest całkiem spoko. Hmm. Możemy sobie to teraz otworzyć. Czyli pierwsza rzecz to jest, co tu my tutaj mamy, um, Making of documentary. Na płycie chyba, bo mi się wydaje, że to jest, o nie, jest Blu-ray. No to to się chwali. Takie rzeczy właśnie oglądam na Xboxie One czy na PlayStation cztery. Yy, także całkiem ok. Blu-ray. Making of documentary. No na płycie. Także to była jakby pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest soundtrack. Soundtrack również. Wersja fizyczna, tak, na płycie. Widzimy, muzyka być, powinna być całkiem ok. osiemnaście utworów. Także może być ciekawie z tego typu gry. No to jest takie typowe cyberpunk, sci-fi, tak, na pewno. Tutaj widzimy, to sobie zabezpieczyli gumką. Teraz kolejna rzecz jest to, o, to myślę, że to będzie większe.
To jest taki plakat, a po drugiej stronie jest mapa. Czyli to na pewno pomoże w rozgrywce, jeżeli sobie to położymy, to nawet są opisy, gdzie co jest, to są ta gra, widać, że według tej mapy ma dziewięć teoretycznie takich aren. Zobaczymy, to jest cała legenda. No na pewno to pomoże, bo jest to taka, można powiedzieć, Metroidvania. Zobaczymy, jak tam z poziomem trudności. Kolejną rzeczą jest taki artbook w formie takiej książeczki. No szkoda, że nie The Art of Axiom Verge. To jest trochę opisu. No szkoda, że nie jest to sztywna oprawa. No fajnie, że jest coś po troszeczkę tekstu. Na pewno jakieś ciekawostki, tak, arty. Także na pewno do fanów tego typu gier podziękowania, tak. Więc powinno być całkiem ok, tylko mówię, że szkoda, że nie, nie jest sztywna, sztywna oprawa, tak, okładka. No i sama gra, widzimy, jak mówiłem, to jest nówka na Switcha, Axiom Verge, tak, tak wygląda pudełko. No Switcha to mi się wydaje, że nawet lepiej chyba w tego typu, yy, w tego typu gry grać właśnie niż na P S cztery czy na Xboxie, bo ta grafika tutaj właśnie taka pixel, pixel art typowy taki. Tutaj widzimy cartridge, tutaj art w środku. Także no tak to wygląda. Wydaje mi się, że za tą cenę to naprawdę warto. Także jeszcze raz podsumowując, making of na płycie, soundtrack na płycie, mini artbook w miękkiej oprawie, mapa z plakatem i, i sama gra na kartridżu. Także całkiem ok. Także to był, to była edycja Multiverse Edition gry Axiom Verge na Switcha. Podzielę się też wrażeniami, jak tam pogram trochę. Także Switch jakby wrócił, mamy już w sumie wszystkie trzy konsole, także no trochę tych gier na Switcha też zaczniemy omawiać. Był już omawiany właśnie Mario, Mario Tennis Aces, będzie Kingdom Battle Rabbids, tak, Mario, później Mario Odyssey właśnie też ogrywam, także trochę tych recenzji na Switcha się pojawi, bo jest naprawdę kilka mocnych ekskluzywów na tą konsolę. Dobra, to by było na tyle. Na razie, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.